Zamówienia o wartości powyżej stu trzydziestu tysięcy złotych muszą być realizowane zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych. Nie musisz się martwić, wszystko wyjaśnię krok po kroku. Na początek warto przypomnieć, że przy zamówieniach realizowanych na podstawie ustawy P Z P obowiązują dodatkowe zasady związane z przepisami unijnymi, co jest bardziej wymagające po stronie beneficjenta.
Tak, właśnie tego się obawiałem. Te procedury zawsze wydają się takie skomplikowane.
Nie jest aż tak źle, jak się wydaje. Najważniejsze to zrozumieć podstawowe zasady. Kto jest zobowiązany do stosowania P Z P i jakie reguły obowiązują przy zamówieniach powyżej tej kwoty.
Prawo zamówień publicznych, czyli P Z P, dotyczy zamówień powyżej stu trzydziestu tysięcy złotych netto. To oznacza, że przy większych zakupach, takich jak na przykład chromatograf jonowy, procedura staje się bardziej formalna. Na czym to dokładnie polega? Przede wszystkim musimy sobie zadać pytanie, kto jest zobowiązany do stosowania przepisów P Z P? Podmiot, który prowadzi postępowanie, to tak zwany zamawiający. Zamawiającym może być podmiot publiczny, jak administracja rządowa, samorząd, sądy, zakłady opieki zdrowotnej, a także uczelnie czy jednostki administracji. Zamówienia mogą także prowadzić podmioty sektorowe, takie jak przedsiębiorstwa energetyczne, wodociągowe, czy te, które zarządzają transportem publicznym. A są jeszcze podmioty subsydiowane, czyli takie, które otrzymują środki publiczne na realizację zamówienia. Pamiętaj, że jeśli jesteś zobowiązany do stosowania ustawy P Z P, a wartość Twojego zamówienia jest poniżej stu trzydziestu tysięcy złotych netto, to pomimo, że w tej sytuacji nie masz obowiązku stosowania ustawy P Z P, to umowa o dofinansowanie obliguje Cię do stosowania zasady konkurencyjności. Jest to bardzo ważne przy realizacji zamówień, których wartość jest wyższa od pięćdziesięciu tysięcy złotych netto i nie przekracza stu trzydziestu tysięcy złotych netto. Podstawowe zasady P Z P to między innymi zasada uczciwej konkurencji, równości, efektywności i jawności. W zamówieniach publicznych obowiązują różne tryby postępowania, zależne od wartości zamówienia i specyfiki danego projektu.
Witam Pana. Rozumiem, że w nawiązaniu do pańskiego maila chodzi o zamówienie dotyczące chromatografu jonowego. W Pana przypadku konieczne jest postępowanie zgodne z ustawą P Z P.
Tak, <laughs> wygląda to na nieco większą papierkową robotę.
Niech się Pan nie martwi, przeprowadzimy Pana przez cały proces. Ważne jest, żeby Pan na każdym etapie wiedział, jakie kroki musi Pan podjąć. Pamięta Pan, rozmawialiśmy telefonicznie o tych zasadach. Uczciwość, równość, przejrzystość. Teraz musimy je zastosować w praktyce. W Pana przypadku zamówienia powyżej stu trzydziestu tysięcy złotych wymagają ogłoszenia przetargu, ale proszę się nie martwić, każda procedura ma swoje kroki, które dokładnie przejdziemy. Dla Pana kluczowe jest zrozumienie, że zamówienie musi być dostępne dla wielu wykonawców. Musi Pan ogłosić je w sposób, który zapewni konkurencję.
Czyli nie chodzi tylko o wybranie najtańszego dostawcy, ale też o zgodność z wszystkimi procedurami, tak?
Dokładnie. To nie zawsze jest kwestia ceny. Ważne jest, żeby spełniać zasady efektywności i równości. Przed ogłoszeniem przetargu warto przygotować dokładny opis zamówienia oraz kryteria, które będą decydować o wyborze dostawcy.
Teraz, kiedy jesteś już gotowy, by przystąpić do realizacji Twojego zamówienia, musimy przejść przez wszystkie kluczowe etapy zamówienia publicznego zgodnie z ustawą P Z P. Zaczynamy od ogłoszenia postępowania przetargowego. Przede wszystkim zamówienia o wartości przekraczającej sto trzydzieści tysięcy złotych netto wymagają formalnego ogłoszenia. Oznacza to, że każdy potencjalny wykonawca musi mieć szansę ubiegać się o zamówienie. Zapewnia to uczciwość i równość szans. Ogłoszenie takie umieszcza się w Biuletynie Zamówień Publicznych na platformie e-zamówienia, a w przypadku zamówień przekraczających progi unijne także w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej. W ogłoszeniu musi być zawarty opis przedmiotu zamówienia, w tym przypadku chromatografu jonowego. Pamiętajmy, że opis nie może zawierać odniesień do konkretnych marek czy nazw. Następnie musimy ustalić warunki udziału w postępowaniu. Wymagania dotyczące doświadczenia, kwalifikacji technicznych czy zdolności finansowej muszą być jasno określone, a ich spełnienie łatwe do zweryfikowania. W ten sposób zapewniamy, że do przetargu przystąpią wyłącznie wykonawcy, którzy są w stanie spełnić nasze oczekiwania. Kolejny krok to określenie kryteriów oceny ofert. Pamiętajmy, że najniższa cena to tylko jedno z kryteriów. Mogą to być także warunki gwarancji, termin realizacji, jakość materiałów czy parametry techniczne. Kluczowe jest określenie wag dla poszczególnych kryteriów, na przykład cena pięćdziesiąt procent, jakość trzydzieści procent, czas realizacji dwadzieścia procent. Ważne, aby kryteria były mierzalne i zrozumiałe dla wszystkich oferentów. Ostatnim etapem jest ocena ofert i wybór wykonawcy. Zamawiający zobowiązany jest przeprowadzić ocenę zgodnie z wcześniej ustalonymi kryteriami oraz sporządzić protokół z postępowania. Ważne, aby wszystkie czynności były dokumentowane. To pozwala na przejrzystość procesu oraz ewentualne odwołania ze strony wykonawców. W tym momencie po przygotowaniu całej niezbędnej dokumentacji możesz oficjalnie ogłosić przetarg. Pamiętaj, że miejsce publikacji ogłoszenia zależy od wartości zamówienia. Dla zamówień o wartości powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych, a poniżej stu trzydziestu tysięcy złotych obowiązuje baza konkurencyjności. O wartości powyżej stu trzydziestu tysięcy złotych, a poniżej progów unijnych obowiązuje Biuletyn Zamówień Publicznych. Natomiast dla zamówień o wartości powyżej progów unijnych ogłoszenie musi zostać przekazane do publikacji Urzędowi Publikacji Unii Europejskiej, gdzie pojawi się w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej. W przypadku zamówień takich jak chromatograf jonowy najczęściej stosowany jest przetarg nieograniczony, czyli tryb, w którym każdy wykonawca może złożyć ofertę. Jest to najbardziej otwarty i przejrzysty sposób, który gwarantuje uczciwą konkurencję. Po opublikowaniu ogłoszenia nadchodzi czas na przyjmowanie ofert. Minimalny termin na składanie ofert w przypadku dostaw i usług wynosi siedem dni, a w przypadku robót budowlanych czternaście dni. Przy większych zamówieniach powyżej progów unijnych termin ten wynosi minimum trzydzieści dni. W naszym przypadku minimalny czas to trzydzieści dni, aby dać potencjalnym wykonawcom możliwość przygotowania jak najlepszych ofert. W kolejnym etapie będziesz musiał zadbać o ocenę ofert. Pamiętaj, że proces ten musi być jawny i przejrzysty. Oznacza to, że po upływie terminu na składanie ofert musisz otworzyć je w obecności odpowiedniej komisji oraz sporządzić protokół z postępowania.
Komisja przetargowa dokonuje analizy ofert pod kątem zgodności z wymaganiami oraz ocenia, czy oferowane rozwiązania spełniają kryteria przetargowe.
Kiedy zbierzesz już wszystkie oferty, zaczyna się proces oceny. Na tym etapie powołana komisja przetargowa sprawdza, czy oferty spełniają wszystkie wymogi, które zostały określone w zapytaniu. Pamiętaj, że kluczowe są takie aspekty jak cena, termin wykonania zamówienia, ale także jakość proponowanych rozwiązań. Każda oferta jest analizowana szczegółowo, zgodnie z ustalonymi kryteriami. Komisja ocenia, czy wszystkie warunki zostały spełnione, a wyniki są zapisywane w protokole. Pamiętaj, wszystkie decyzje komisji muszą być bezstronne i obiektywne, zgodnie z zasadami równości i jawności. Gdy wszystkie oferty zostaną ocenione, podejmowana jest decyzja o wyborze najkorzystniejszej oferty. Tak właśnie wygląda proces wyboru najkorzystniejszej oferty. Każdy etap musi być przeprowadzony zgodnie z ustalonymi przepisami, a ty jako zamawiający masz obowiązek zadbać, by wszystkie działania były odpowiednio udokumentowane. Po wyborze wykonawcy nadchodzi moment zawarcia umowy. Pamiętaj, że każda umowa o zamówienie publiczne musi zostać zawarta w formie pisemnej lub elektronicznej. Zawarcie umowy to kluczowy moment, który wiąże obie strony do realizacji zobowiązań. Upewnij się, że wszystkie warunki zostały szczegółowo opisane i są zgodne z warunkami określonymi w zapytaniu ofertowym i wybranej ofercie. Dobrą praktyką jest zamieszczanie wzoru umowy w ogłoszeniu o zamówieniu, wówczas każdy oferent może się z nią zapoznać przed przystąpieniem do złożenia oferty. Nie zawieraj w umowie zapisów niezgodnych z warunkami pierwotnie określonymi w zapytaniu, to niedopuszczalne. Jeśli nie przewidziałeś w zapytaniu ofertowym kar umownych, na przykład za nieterminową realizację zamówienia, to nie możesz ich teraz wprowadzić do zapisów umowy. Pamiętaj też, że już w zapytaniu ofertowym powinieneś uwzględnić ewentualne warunki zmiany umowy, które dopuszczasz i które nie skutkują naliczeniem kar umownych. W takiej sytuacji musisz jasno i dokładnie określić, kiedy możliwe są zmiany pierwotnych warunków umowy oraz wskazać okoliczności, po wystąpieniu których takie zmiany będą dopuszczalne. Jeśli nie dopuścisz zmian w zapytaniu, a później do nich dojdzie, możesz zostać obciążony korektą finansową przez instytucję, która będzie kontrolowała Twoje zamówienia na etapie rozliczania projektu.
Gratulacje, że udało się zawrzeć umowę. To duży krok naprzód. Cieszę się, że trzymał się pan zasad zrównoważonych zamówień. To naprawdę istotny element w dzisiejszych czasach.
Tak, dokładnie. Starałem się zadbać o to, by wszystkie etapy zamówienia były przejrzyste i zgodne z wymogami. Dodatkowo trzymałem się wytycznych z podręcznika, aby odpowiednio oznakować całą dokumentację.
Świetna robota, panie Krzysztofie. Widzę, że bardzo starannie pan wszystko przygotował. Przestrzeganie zasad zrównoważonych zamówień i stosowanie podręcznika to kluczowe kroki, które pomagają zapewnić przejrzystość i skuteczność procesu. W przypadku jakichkolwiek wątpliwości proszę się nie wahać i dzwonić.